Dzień dobry.
Dobry.
Dostawa. Lidla.
Dobry. Dobry.
Proszę.
Słuchajcie, ponad 1500 zł. Masakra. Jaki szum. Ale sery mamy. Sery najdroższe. O, tutaj piszą do mnie już.
Tak. Działaj.
Słuchajcie, zaraz stawiam zupę. Od razu. Zupę. Zupę i może sernik. Bo dzisiaj przyjeżdża do nas polna mrówka. Więc trzeba coś fajnego do jedzenia zrobić. Więc tu jeszcze coś zostało, babcia przekazała, a my nie zdążyliśmy tylko wypakować zupa, jabłuszka, jakiś chlebaczek. Śmiesznie wygląda, nigdy tak nie nagrywałem. Postawiłem sobie dwa hokery, jeden na drugim. Wypakowywuję rzeczy. Przy okazji będę wam je pokazywał, bo będzie to trwało pół godziny, jakbym to zrobił pojedynczo i bym musiał wszystko wypakować. Szkoda czasu, szkoda czasu. Dobrze. Pakujemy do lodówki rzeczy. Zazwyczaj trzeba zrobić miejsce najpierw w lodówce, bo bałagan w lodówce to wiecie. Słoiczek.
Nie, ta o tak, a to o.
Jest, nie spodziewałem się, że tak dużo. Okej, zaraz wam wszystko pokażę, ale najpierw lody chowam je do lodówki. Część warzywna. Owocki świeże. Pomarańcze do herbaty zimowej, ziemniaczki tutaj do zupy cebulowej. Oczywiście cebulę tutaj wziąłem taką już obraną, będzie mi szybciej po prostu ją ogarnąć zaraz. Córa też wzięła malutkie ziemniaczki, bo robiła dzisiaj sama zakupy. Tutaj jakiś serek wędzony z Podhala, rukola, chipsy, to był chyba jakiś tydzień grecki, nie?
Tak,
Mączka ziemniaczana, tutaj grzyby do grillowania i rozmaryn, słuchajcie, bo nas w szklarni chyba już tam nie ma resztki, ale do zupy potrzebowałem. Część słodką, tu jakieś świąteczne chałki, śliwki, batoniki, pianki, pianki, orzechy, twaróg, zaraz sernik wstawię. Tutaj do deski serów. Tu mamy dużo przypraw, proszek do pieczenia, budynie, laski wanilii. Tu wziąłem ten anyż, bo był w dobrej cenie, za 3 zł za 5-6 sztuk. Buliony. Pasztecik Karolina mi jakiś znalazła. Nie, to jest metka.
metka taka jak w Holandii taka jest.
Tak. Szynka do deski serów, tutaj paszteciki takie do przetestowania.
Paluszki rybne na śniadanie i tutaj rolkę też zrobię na śniadanie z łososia. Ryby mamy na obiad, pewnie na piątek. Kiełbaski na grilla, tutaj wędzone, ciasto. Karolina chciała zrobić te cynamonki z tego ciasta francuskiego, nie wiem, czy to wyjdzie i czy to będzie dobre. Masło, sery na deskę serów, halloumi na grilla, tutaj burrata, bo oczywiście ja ją uwielbiam. I taki fajny kupiłem zestaw orzechów na stół, żeby ładnie też wyglądało. O, te są bardzo dobre oliwki. Mleka, tulipany białe znalazłem, więc fajnie. Jajka, też do sernika. Tutaj do deski serów kawa, bo nam się kończy. No i tabletki do zmywarki i do pralki. Coś do sprzątania. I podpałka na grilla. No i pieczywko. Więc trochę tego jest. Teraz wszystko wkładam.
Trochę dużo. <laughs> Trochę jest.
Trochę sporo.
Zobaczcie, jak świetnie to wygląda. Jak czysto, jak się przejedzie tą maszynką. A co najlepsze, to jest maszynka bez żadnego silnika. Działa mechanicznie, po prostu wciąga te liście. Zobaczcie, jak fajnie, jak czysto. Ekstra. A w nocy była taka wichura, że tutaj, wiecie, zasypało nam cały teren. Darek robi kroki. To był jego wymarzony sprzęt. Ja ogarniam tutaj w domku, bo tu młoda budowała i idziemy odwiedzić sąsiadów.
Tak wiewióry tutaj szaleją. A my, słuchajcie, porządki w ogrodzie. Nowe urządzenie świetnie się spisuje do liści. Podlinkujemy wam też podobne z Lidla, jest połowę ceny. Bo ktoś mi podesłał, że w Lidlu też takie jest. Słyszę tu wiewióry tylko cały czas. Wiewiórki. No tutaj Karo pozmiatała ładnie. Dynki już wylatują. Tam ognicho rozpalone. Zaraz wejdę do sauny, zrobię izolację. Tyle kilowat, 40 kilowatów zużyło. Musimy wejść. Lubicie vlogaski ze wsi? Z naszego domku na wsi? Cześć.
Heja, heja, heja. Właśnie gadaliśmy z sąsiadką. Byliśmy u sąsiadów to dzisiaj. Co? My się całujemy. Zazdrośnik przyleciał.
Jak to mówiłem, 1 listopada to już coraz bliżej świąt, co nie? Więc mamy świąteczne lampeczki. Fajnie?
Fajnie.
Jest zrobione na kostkę, że można z telefonu włączać i wyłączać.
Idziemy zabezpieczyć jedno drzewo, które nam zjadły bobry.
Mamy siatę na myszy.
Darek ma taką siatę bardzo gęstą.
Obcęgi i trytytki. Czy jak tam one są nazwane?
Trytytki, najlepsza nazwa.
Trytytki. No super, to super zebrałeś, ale też szybko przejechałeś przez całą działkę.
Tak jest, pół godzinki całą działkę.
Słuchajcie, tak to fajnie działa to urządzenie. I fajnie, że tu nie trzeba lać żadnej benzyny. Nie trzeba tego ładować. Ekstra po prostu. Nasza plaża, trawy wyschnięte i woda wysoko. Myślałam, że mówisz o człowieku. Podobno, słuchajcie, jest wzrost zachorowań na odkleszczowe zapalenie mózgu oraz boreliozę, więc uważajcie na kleszcze, bo to, że jest jesień, nie znaczy, że ich nie ma. Oczywiście te pajęczaki się już trochę chowają, ale nadal są. Cześć, idziesz do nas? Mama, tata? Jedzie sobie. Patrzcie, jak obgryzione. Aż widać ślady zębów. Całe obgryzione drzewo. No.
Patrz, te wszystkie są zabezpieczone.
Wow.
Zobacz, one obgryzły. Tutaj jak jeszcze stari właściciele nam zabezpieczali.
No. Tak. Już dawno temu.
Jak oni... Są stare siatki, nasze są takie jaśniejsze.
Tak, te siatki są już zardzewiałe. Zobaczcie na to drzewo.
I zobacz, one wlazły.
Weź tam nagraj, wejdź. Zobacz, ile to drzewo.
One wlazły tam, gdzie...
Przez siatkę weszły.
Tak, gdzie kawałek dosłownie brakowało.
Nieźle.
No.
A patrz tutaj, stare, patrz, stare wyżarte, zobacz jak tu wyżarte.
No. Dosłownie tylko jedno drzewo. I patrz, one tędy wchodzą tutaj.
Trzymam. Widzisz? Będą nas tutaj, będą tu podjadać co chwila.
Ja to ogarnę szybko.
Wiecie, nawet nie o to chodzi, że im żałujemy, nie? Tylko że naprawdę te drzewa się, kurczę, zwalą i zwalą się nie dość na siatkę, zwalą się na ludzi.
Ja im żałuję. Tu mają tyle drzew, a przychodzą do nas.
Jest to niebezpieczne. Zobacz, a nad tobą, Darek, jest, zobaczcie, złamane drzewo.
Wiem.
To jest w ogóle złamane w pół i wisi na tym, więc ja stąd, słuchajcie, znikam. Przyczep nawet do tamtego.
Tak, tak zrobię.
Żeby nie przelazły, bo to będzie, wiesz... No bobry tu lubią tu naszą wyspę. Upodobały sobie. Bo tu jest naprawdę fajnie dla nich. I one chyba w nocy, że tak powiem, żerują.
Ja ich w dzień nigdy nie widziałem, powiem ci.
Widziałam na Facebooku taki filmik, gdzie ktoś postawił kamerkę przy kładce i kto przychodzi do rzeki pić. I była sarna, były właśnie bobry.
O wow. A ty wczoraj widziałaś sarnę, nie?
Wczoraj sarnę widziałam, na live byłam i mówię, kurczę, coś się rusza w krzaczkach, a wiecie, a ta sarna była w kolorze tych właśnie zarośli. I bym nawet wam nie pokazała, nawet bym nie nagrała, bo to gołym okiem nie było, znaczy gołym okiem było widać, a kamerą myślę, że nie. Także tak, także sarna była, przyszła się napić i w ogóle tutaj przychodzą do rzeki, wiecie, i przechodzą przez rzekę tędy. Także często mamy okazję. No i podobno mieliśmy też łosia gdzieś tutaj w okolicy, ale ja nigdy nie widziałam. Nie widziałam nigdy na wolności łosia. No mówię, że tak, zauważyłam, że to było, ja mówię, dlatego szybko zabezpieczamy, bo one przyjdą tu dzisiaj wieczorem, za 2 dni drzewo będzie zwalone razem z tym, co jest na górze. I to wszystko tu się, wiesz. Ja wiem, że jest płytka, ale jest zimna. Sprawdzałaś?
Jak nie jest zimna? Co ty mówisz? Ciepła?
Jest mi tam palucha.
Palucha mam wepchnąć? No taka wiesz, może nie jest najzimniejsza, nie jest lodowata, ale nie chciałabym się teraz tu kąpać, o tak ci powiem. Bo myślę, żebym zmarzła. Wiem, że są fani, którzy morsują. A tam obgryzione drzewo leży, zobacz na środku. To patrzcie, jak pięknie zachodzi słoneczko.
Bo wrócę się pływać.
Pewnie są wspaniałymi pływakami. Tutaj jeszcze jest ślad od tego. I wyciągnęły tutaj, zabezpieczyłeś drewno.
Się podłożę siatkę i od góry wezmę belkę.
Tam mamy domek dla robaczków jeszcze. Ja byłam kapitanem, a ty byłaś majtkiem.
Nie majtkiem. Nie pieściłam przecież.
<laughs> Nikt nie chce być majtkiem. Zawsze jak się bawiłam z rodzeństwem, to było, że ty jesteś majtkiem. Nie będę majtkiem. Zawsze na Emilkę było, że będzie majtkiem. <laughs> Najmłodszy.
Nie będę wrzucić
Najmłodszy jest zawsze majtkiem. Musi być majtkiem.
Nagrywam tą kamerą, bo... O, czekajcie, wyłączę. O, nagrywam przednią kamerą, bo będzie lepiej widać. Dziewczyny w domku. Bawią się. Karo mówi, że nie chce wskakiwać, a mała lekko jest przeziębiona, więc wskoczyłem sam. Różnica temperatury jest ogromna, a muszę wiewiórom dosypać. Ale w jacuzzi jest 40 stopni, więc jest czad.